Serio? Nie będę miała tak na imię. Oczywiście, że nie. Odrzuć. Nie będę? Co to za imię w ogóle? Nie wyobrażam sobie, muszę to powiedzieć mamie. Hej, mamo!
Co słychać?
Odrzuciłam swoje pierwsze imię, bo było dosyć złe.
Tak, a jakie?
A... Jakby to powiedzieć? A. Dupa.
<laughs> Jakie?
Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne, wiesz? A ty niby jakie dostałaś?
Weronika.
To też nie dosyć ładne.
Co mówiłaś?
Nie, nic. Mamo, wychodzę do szkoły.
Nie zapomniałaś o czymś?
Nie wydaje mi się.
A plecak?
O najważniejszym. Ale nie chcę mi się iść na górę. Weź skocz.
Nie.
Skocz. Dostałam kolejne imię. Skocz. Odrzuć. Co za porąbane imiona mi się trafiają.
Kochanie, nie możesz... Kochanie, nie możesz odrzucać tak wszystkich imion. Masz tylko trzy próby.
Dlaczego?
Inaczej wybierze za ciebie.
Co? Jak to możliwe?